Jak my. Kochani, brawa, landklinika. A ja już do was idę z tą koszulką.
Ja nie jestem podstrzelony, tylko
Słuchajcie, nie ma żartów. Zaczynamy od... od trzystu złotych. Moi drodzy, mi zależy na jednej rzeczy. Ja wiem, że to jest jakieś szaleństwo. Jeżeli nie będzie nikt chętny na tą koszulkę, w poniedziałek wystawiamy ją na Allegro wośpowe z tytułem Czechowice, Dziedzice i Landklinika darują. Moi drodzy, mamy tutaj rzeczy bardzo cenne i bardzo oryginalne. Uwierzcie mi, że na dzieciaki, na ten szczytny cel nie chciałbym, żeby coś wyjątkowego poszło za stówkę czy, czy pięćdziesiąt złotych. trzysta złotych za tą koszulkę. Kto jest zainteresowany, proszę zobaczyć. Tu się jeszcze podpiszę zespół całego Barwinków. Jeżeli ona nie zejdzie, uwierzcie mi, bardzo was przepraszam, ja wiem, że to są kwoty z kosmosu, typu Warszawa, Kraków i tak dalej. Moi drodzy, bardzo mi zależy. Ci ludzie przyjechali z całej Polski tutaj. Nie mogę tego zacząć licytować od pięćdziesięciu sześćdziesięciu złotych. trzysta złotych cena wywoławcza i licytujemy po stówce, nie po dyszce. Drodzy Państwo, proszę się zastanowić. Ta koszulka tutaj jest u nas cały czas. Podarowana przez ekipę Landkliniki, przez naszych woprowców, landrowerowców, najbardziej pokręconych ludzi, jakich przez ostatnie kilka tygodni spotkałem, oprócz ekipy z Gwiezdnych Wojen. Misiek.
Słuchajcie, jeszcze coś, jeszcze coś. Mamy tutaj miśka. Tych misiów na świecie całym jest dwadzieścia. dwadzieścia sztuk misiek landkliniczny w koszulce landklinicznej z napisem Santa Rover dwa tysiące dziewięć, wersja całkowicie limitowana. I on również zostaje tutaj z wami. Zostaje do tej licytacji wielkiej, potężnej, wspaniałej. I, i kochani, ja myślę, że on jest na tyle duży, że no, wygląda mi na dwie stówy. Od początku, więc startujemy od dwóch stówek, dwieście złotych polskich. Misiek sztuk jeden dla was. Jeszcze jest ich tylko dziewiętnaście w naszym posiadaniu, niestety już w naszym posiadaniu, więc ten jeden może być wasz. Zostawiam.
I tu jeszcze mamy jako sekcja psów ratowniczych dwie w Polsce takie bombeczki. To jest bombka ręcznie malowana. Z jednej strony właśnie jest logo naszej sekcji psów ratowniczych Dąbrowa Górnicza, a z drugiej jest logo Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego. No, mi się wydaje, że taka bombka zawiśnie komuś na, w przyszłym roku na choince, to będzie to wielkie, takie dobre serducho, które pomoże tym dzieciakom, które naprawdę potrzebują naszej pomocy. Też zostawiamy ją tutaj Maćkowi.
No, skoro misiek poszedł za dwie stówki, skoro, znaczy ma iść za dwie stówki, koszulka też ma iść za trzysta złotych, to sądzę, że ta, taka bombka ręcznie robiona, yy, dwie, trzy stówy też powinna pójść, bo to jest ręcznie robiona bombka, yy, logo sekcji W O P Dąbrowa Górnicza.
Tak. Kasiu kochana, drodzy Państwo, koszulka, misiek i bombka.
I aniołki, mamy takie śliczne małe aniołki jako dodatek.
Aniołek jest dodatkiem do bombki?
Aniołek dodatkiem do bombki nie będzie. Trzy takie aniołki mamy.
Moi drodzy, uwierzcie mi w jedną rzecz.
Dorzucamy
Te rzeczy zostaną, jeżeli nikt z Państwa dzisiaj nie wylicytuje. Przeznaczamy to w porozumieniu na Allegro Wośpowe. Kochani, chcieliśmy zrobić jedną rzecz. Uzyskać bardzo cenne i oryginalne rzeczy. Od plastronu Justyny Kowalczyk po koszulki, które mamy tutaj kilka i ja mam na sobie. Po rzeczy bardzo oryginalne i cenne. Cały dochód z tej licytacji idzie tylko do puszeczki, co do grosika. To nie jest na, na sztab, na koncert. To są rzeczy, które idą bezpośrednio na dzieciaki. Wspaniale rozliczone, zabezpieczone i tak dalej. Drodzy Państwo, wybaczcie, ale nie puścimy tego za pięćdziesiąt czy sześćdziesiąt złotych, bo to jest kwota bezpośrednio przeznaczona na dzieciaki. Zapraszam serdecznie do licytowania. Jeżeli ktoś będzie chętny, tutaj moje kochane dziewczyny będą zbierać zamówienia na licytację. Te rzeczy zostają. Jeżeli dzisiaj ich w Czechowicach nie zlicytujemy, przeznaczamy je w porozumieniu z Landkliniką na wośpową, allegrową aukcję w internecie, która bezpośrednio będzie rozliczana ze sztabem fundacji.
i
Słuchajcie, Kasiu, czy mam, mamy jeszcze coś, jakiś dodateczek?
Znaczy, jedna tylko rzecz, ten misiek powstał tylko dlatego, że grupa ludzi z całej Polski postanowiła pomóc pewnemu ośrodkowi. Zorganizowaliśmy charytatywną imprezę, która trwała cały dzień. Chłopaki były przewożone samochodami terenowymi, zrobiliśmy dla nich później spotkanie. No i pojawił się właśnie pomysł takiego wspaniałego misia, więc ten miś jest dla nas bardzo czymś sentymentalnym, dlatego też tak bardzo cennym. I to by było na tyle. Dziękujemy.
Kochani, rzeczy od Landkliniki bardzo drogie, ale bardzo cenne i wiecie na jaki szczytny cel. Zapraszamy wszystkich chętnych tutaj do nas, proszę zostawić informację. Podziękujcie brawami naszym przyjaciołom z ekipy Landklinika!
Dziękujemy.
Moi drodzy, a my się teraz i was wszystkich też zapraszam tam, tam. Światowa Loża Smakoszyk Paśnicy Beskidzkiej. Tam, tam.